Witam, witam, walczymy z blisterkami z Champions League, tak jak obiecałem, mamy ich całe mnóstwo, będziemy otwierać ich bardzo dużo. Limitki, limitki, polujemy na te limitki, zobaczymy, żeby nie przedłużać, zrobimy szybszy film. E, nudzą Was te filmy dziesięciominutowe, więc będę szybko, mało gadał, szybko otwierał. Blisterek trzydzieści kart, jedna karta limitowana, cena dziewiętnaście pięćdziesiąt, jest to cena sugerowana. Mi się udało je kupić nieco taniej i lecimy. Mamy to, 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 to. Tak, to. Ciekaw jestem limitki. Niestety starter pack wczoraj mi nie wyszedł. Totalnie mi nie wyszedł. E, mamy Shirley. Dla mnie fajnie, ponieważ tej limitki nie posiadałem, więc jest naprawdę fajnie. Jestem zadowolony. To moja trzynasta limitka, nie licząc powtórek, tak? Ibra. O, Neymar mamy. Mamy Ibrę, Fabregasa i Neymara. Całkiem fajnie. I lecimy. Zaczynamy od Ibry, który był na czołowym podzie. Saszetki oczywiście niezapieczętowane. No i polujemy na Inventivenes i Legendę. Wątpię, żeby w blistru mi się takie karty trafiły, ponieważ jak już powtarzam wielokrotnie, nie mam szczęścia na razie do tej edycji. No ale cóż, Suarez, może multipaka, Angel Moya, Nasri, Silva, ekspert powtórka Casillasa i Chambers. Tego nie mam. Ale to jest dla mnie bazówka. Leasingi to dla mnie bazówki. Neymar. Ach. Lima. Samuel. Balut. Schalke to powtórka. Będziemy dawać powtórki, może tak. Powtórka, Cascane. I mamy Mertesackera na defensywie. Chyba go nie mam. Dobra, Fabregas. Fabregas, Fabregas, Fabregas. Co nam da Fabregas? Hazard. Severo. Draxler. Powtórka. Uhu! Fajnie, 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 fajnie. Neymara nie miałem. Miałem Mastera Messiego z Barcelony. Teraz mamy One to Watcha Neymara. To akurat mi się podoba. To jest fajne. I otworzymy wspomnianego Neymarka. Może zobaczymy. Tak idzie. Ach, ciężko idzie, ale idzie. No, dobra.
Brandt, Kakitani, Fernandez, Sporting jako powtórka, bazóweczka i Defensive Rock Hummels, chyba powtórka, chociaż nie jestem pewien. I ostatnia saszetka, czyżby znowu Ekspert, to była najlepsza karta, która mi się trafia. Naprawdę to jest porażka z tymi kartami u mnie. Na razie dwie najlepsze karty, jakie trafiłem, to double, kurde. A otworzyłem już trochę tego. Veltman, Teammate i znowu nic. No i tylko, e, tylko Bernard, One to Watch. Chyba go nie mam. E, dobra, no. Blisterek poszedł. Na szczęście limitka jest, jest fajna, w porządku. Nie mam jej, więc jest ok. E, karty specjalne, które mi się powtórzyły. Defensive Hummels, Sporting, Draxler, Schalke i Expert Casillas. To pójdzie wszystko na wymianę. Kart, których nie mam, to jest Bernard, Neymar, Neymar chyba najlepszą kartą, Mertesacker i Chambers. Szukamy, czekamy nadal na szczęście. Na razie nie przyszło, może niebawem. Trzymajcie się, cześć!